Witam koledzy, koleżanki, wszystkich sympatyków kanału. Pokażę Wam tutaj młodziaki, jak wyglądają. Taki rudzielec, krzyżówka, rudy, rudy razy sztol, rudy razy sztol i szaleniec, bo ojciec jest, ojciec jest yy, też dwadzieścia pięć procent z linii szalonej, yy, od samiczki szaleńca. Ona miała kiedyś innego samca raz i wychowałem sobie wtedy, po niej miała rudego. Rude mi wyszły i to jest jakby sztole na te rude i jest tam też szalona włożona w to. O, tu kolejny młodziaczek. Jego, myślę, że jej siostra, bo myślę, że to będzie samiczka. Jej siostra jako roczna zrobiła mi osiem dziewięć konkursów. Super, super leciała. Też mam nadzieję, że, że poda się w siostrę. O, odłożony, młody. Mam ich tu ile? dwadzieścia, dwadzieścia tych młodziaków. O, tak wygląda. Z tej małej gromadki tutaj to połowa wywodzi się, to są wnuki dziewięćset jeden, dosłownie połowa i, i mniej więcej też połowa wnuki szaleńca. Także to akurat dziewięćset jeden na sztole. O, Iwan Luny. Są tu podwójne wnuki szaleńca i dziewięćset jeden jednocześnie. A, ej, ej, ej. Nie wyrywaj się. O, samiczka. Zgrabna, piękna.
Syn dziewięćset jeden naparowany z córką szaleńca, tak samo odwrotnie. Syn szaleńca naparowany z córką dziewięćset jeden. Takie pary porobione. Takich par mam, e, że bezpośrednio dzieci dziewięćset jeden i szaleńca są sparowane. Chyba ze cztery są. Trzy na pewno. Dwie pary to są pary późniaków. Jedna para to córka szaleńca, ta moja naj, najlepsza, najstarsza samica, trzynastka sparowana z synem lotowanym, który zdobywał czołowe konkursy, szpicowe konkursy. Także takich wnuków szaleńca, pełnych kuzynów, podwójnych kuzynów, kuzynów, kuzynek kilka będę miał. Z nadzieją trochę je rozhodowałem. Myślę, że to będzie podstawa mojej hodowli. To będzie wszystko krzyżowane z obcymi gołąbkami. No zobaczymy. Mam nadzieję, że się będą dobrze spisywały. Potem będziemy... Ale mi się podobają te gołąbki, taki typ gołąbka i moja kierunka hodowla zmierza w tym kierunku. O, tu następny. No, ale są podobne. Bardzo mi się podoba ta krzyżówka. W zeszłym roku to sparowałem tak na jesień. Wysłałem młode między innymi do Anglii. E, pooglądałem sobie, jak te dzieci z tych połączeń wyglądają. Podobało mi się to i, i postanowiłem to w ten sposób wszystko, wszystko połączyć. No. dziewięćset jeden. Też są takie pytania. Jest to samiczka, oryginał od Tadeusza Pałki, córka generała siedemnaście dwadzieścia sześć. Córka generała, kto zna gołąbki od Tadeusza Pałki, wie, co to za gołąb generał. Ile wydał super rozpłodowców, super gołębi. Jakby nie było, dzięki dziewięćset jeden duża część mojej hodowli, skoro ją rozhodowuję teraz w tym sezonie, to będzie jakaś tam linia gołębi Tadeusza Pałki oczywiście w pewnej części. Wnuki, więc dwadzieścia pięć procent krwi w tych gołębiach to jest Tadeusz Pałka. Są tu też sztole, mój szaleniec, ale dwadzieścia pięć procent w pewnej części gołębi będzie jakby na Tadeusza Pałki dzięki jednej tej samiczce dziewięćset jeden, która, która lata ode mnie, u mnie jest, więc yy, dużo dzieci po niej mam. Yy, w rozpłodzie córki są.
Z różnymi, z różnymi, dosłownie różnymi gołąbkami. Chyba najwięcej wnuków dziewięćset jeden będzie. Chyba nawet więcej niż wnuków szaleńca, chociaż nie wiem, musiałbym policzyć. Ale myślę, że e, bardzo duża część gołębi w tym roku to będą dosłownie wnuki tych moich najlepszych, najlepszych gołębi. Też samiczka. Też samiczka. Piękna. Pięknie się w ręce gołąbek trzyma, to aż się go nie chce wypuszczać. O. Zobaczcie, następny. To samo, wnuk dziewięćset jeden, ale to będzie samiec. Choć jakieś samczyki się też przydadzą. No. Ale wszystkie takie same, podobne. Ale to nic złego. Akurat mi się coś takiego podoba, żeby ujednolicić te gołąbki. Ważne, żeby mi się podobały i ważne, żeby leciały w lotach. Także w tym kierunku, jeśli chodzi o hodowlę, te w obecnej chwili zmierzam. No i do nich będzie trzeba wynaleźć coś fajnego do krzyżówki, jakiejś nowej, obcej krwi. Ale na razie, na razie je trzeba przetestować w lotach. Jak te połączenia się udają, no to powinny być z tego wyniki. Też u kolegów mam nadzieję, że się będą sprawdzać, bo część tych gołębi, kolejne lęgi będą dostępne dla kolegów, także do lotu nie ma z tym problemu. E, te same, także na pewno coś tam jestem w stanie odstąpić z tych gołębi. E, tu Was zaskoczę. Akurat nie jest dziewięćset jeden, a sztol, ale bardzo podobna budowa, też super. Dlatego też sądzę, że szaleńce ze sztolami czy, czy z dziewięćset jeden właśnie e, fajnie pasują. Mimo że to akurat sztol razy rudy. Wszystkie gołębie, które, które mam na gołębniku, do których dążę, muszą mieć jakiś typ budowy, który mi się podoba. No wiadomo, pierwsza rzecz to są loty, ale jak już coś się hoduje, paruje, to w pewnym sensie też e, się na tą budowę patrzy, żeby je ustawić pod, pod to, co się, co się nam podoba. No i takie gołębie jak się podobają, takie się sprowadza, takie się paruje, hoduje. Tu sztol razy rudy, akurat nakrapiany. No tych rudych niestety nie ma za dużo. No nie wychodzą zbyt często, no ale cóż poradzić. No, tym razem to już jest dziewięćset jeden, znowu następny. Takie pełno kuzynostwo po bracie i siostra, naparowana na brata i siostrę. Nie wiem, czy będzie widać, jakie tu oczko. Jeszcze nie widać, ale myślę, że piękne oczy się powyrabiają.
Także to jest linia dziewięćset jeden Szaleniec. Jest też gryt razy, razy szaleniec. E, ze sztolami, z wannunami. Także te podstawowe mam z czym wybierać, co parować. Także tak tu wyglądają młodziaki. Pozdrawiam wszystkich kolegów, koleżanki, hodowców w tym trudnym okresie. Zdrowia życzę przede wszystkim. Dziękuję za oglądanie moich filmików. Zapraszam do subskrybowania, za łapkę w górę. Jeśli filmiki się podobają, to jest sens nagrywać i pokazywać dalej. Jeśli jest dla kogo, więc, więc po prostu dziękuję za, za to i do usłyszenia. Krzysztof Trzaskalik, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dobrylot.